Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Szósteczki z bossów. Dzisiaj sobie zagramy na nowej mapie bossa, sobie zagramy na nowej mapie. I tak, mm, no trochę te, w ogóle jest, jestem ciekawy, gdzie, gdzie tutaj, gdzie tutaj będzie można farmić. Mi się wydaje, że farmić łódkami raczej, nie farmą. I to niby można, ale w ogóle mało, mało mamy tych jednostek. Jak malutko. Można farmić, to można. Tu strasznie mało miejsca do farmienia, to trzeba łódki w sumie grać łódkami, mi się wydaje. Dobra, sobie zacznę od cash dropa. I od pierwszej farmy może, nie? Która będzie pod, pod ten... Dobra, i sobie też zaczniemy od łódki może. Od łódki sobie też zaczniemy, widzowie, także no. I później będziemy lecieć, wiadomo, cash dropiki. Także bardzo malutko jednostek mamy, no jak to kurde wy-, wygrać? W ogóle tylko dwie ice małpki. Tylko dwie, niestety. I wydaje się, że raczej bohatera nie będę stawiał. Bo po co? Cash dropa może bym postawił, nie? Właśnie zastanawiam się, czy postawić sobie właściwie ten yy, marketplace'a, czy postawić. Czy raczej to pod to pójść. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. Jesteście nowi, jesteście, jeśli jesteście nowi. Wydaje, że postawię sobie marketplace'a raczej na początek. Jakoś tak mam ochotę, nie wiem. Jakoś tak po prostu. Może mam jakieś marketplace, nie wiem. Łódki pod zarabianie mam jakieś? Sprawdziłem, czy mam jakieś łódki pod zarabianie. Nie mam. Niestety, szkoda. Dobra, mam, mamy już marketplace'a. Będziemy teraz zbierać, wiadomo, na, na łódeczki. Pod zarabianie raczej. Kurde, trochę nam brakuje dużo.
Będziemy, dobra, będziemy, dobra, stawiamy już, super, mamy, fajnie. Wydaje się, że, o nie, no to będzie ciężkie. W ogóle mamy tak mało jednostek, w ogóle, no. To będzie ciężkie, szczerze moim zdaniem. Dobra. W ogóle boss którędy będzie wychodził? Tutaj, okej. Okay. Tam przydałoby się coś dać. O, tutaj nie wiem, w tym, nie wiem, jakoś żeby... Mi się wydaje, że ja bym tam postawił po prostu pirata. Ten upgrade po prostu, nie? Mi się wydaje, to by było dobre. No na razie sobie zbieramy kaskę. Na razie farmimy łódkami, spokojnie. Kolejnego marketplace'a mogę postawić też. Nie przydałoby się. Postawiłbym kolejnego marketplace'a, mi się wydaje, dobra. Tutaj, tutaj się nie zmieści, tutaj by się zmieścił. Postawimy kolejnego i pójdziemy pyk. Pyk i pod środek może bardziej, nie? Mi się wydaje. No i farmimy dalej łódkami. Pójdziemy pod, pod ten upgrade, dobra. Tylko pod kolejne łódki. Krótko. Kolejna łódka. Dobra, i sobie jeszcze pójdziemy pod kolejnego marketplace'a. To się tutaj już więcej marketplace'ów nie zmieści, to będzie ostatni marketplace, który postawię. Dobra, okej, spoko. Za chwilę będzie, za chwilę będzie boss. Bossik będzie za chwilę.
Dobra. My so-, my sobie, my sobie dalej stawiamy, wiadomo, łódki do zarabiania. Dobra, powoli już będę stawiał w tym miejscu, mi się wydaje. Tutaj, dobra. E, pod tego. Powoli będziemy stawiać. Bo za chwilę będzie boss, wyjdzie za chwilę. Dobra. Tyk. No i lecimy. Drugą łódkę, kolejną łódkę postawię może. Dobra, no i lecimy. Lecimy pod ten upgrade'ik. Nie wiem, czy to nam wystarczy, się zastanawiam właściwie. Raczej nam nie wystarczy, nie wiem właściwie. Dobra, zobaczymy. Dobra, sobie postawię do kolejnego w sumie. Dobra, mamy dwóch. Będę sobie tak spamował tymi w sumie. Mógłby nie pospamować tymi. I to sobie damy już sticky bomby też. Dobra, czemu by nie? <laughs> Tutaj też mogę dać. Damy sobie tutaj też tego. Dobra, dobra, raczej nam powinno wystarczyć. Dobra, będziemy w ogóle... W ogóle to sprzedałbym sobie, mm, wiadomo. To sobie w ogóle sprzedam tych. Tyk. Zasięgu cię sprzedaj, dobra. Dobra, pokonaliśmy bossa, super. To zostawię w ogóle tą łódkę, można sobie zostawić w sumie. Czemu by nie? E, tego mogę sprzedać, bo i tak broni mi. O, tego mogę sobie w sumie zostawić. Tego sobie zostawię jednak. Bo lepszam już pod piąty tier, super.
Jak kolejny w ogóle tier pokonać się zastanawiam. Nie wiem szczerze, nie mam pojęcia jeszcze. Będę pokonywał kolejny. Nie mam na razie zielonego pojęcia, jak pokonać kolejny tier. Na razie sobie stawiam po prostu łódki pod zarabianie. Dużo łódek pod zarabianie, wiadomo, nie? W sumie mógłbym tutaj dodać, wiecie. Dużo, dużo już mamy dosyć kaski. Dużo, dużo. Dobra, ja sobie na razie to na razie wiadomo, farmimy. Kolejny, kolejny tier wiem w sumie jak mogę pokonać. Mogę tutaj sobie sprzedać to i dać, po prostu dać tutaj w tym miejscu tylko piąty tier. Po prostu. Piąty tier sobie postawimy tutaj. Można druidem pokonać też, nie? A na przykład w tym miejscu sobie dam druida w sumie. Mogę sobie dać druida w tym miejscu. Pokonać po prostu druida może. Ale nie będzie widział kamo. Okej. Spoko. Dobra, kupuję tutaj ten piąty. Um, I tak, teraz tak, jak pokonać kolejny tier? Właśnie się zastanawiam. Może tamte monkey wyjść, patrzcie, damy sobie tutaj. Damy dobra podwiedzenie kamo. Dobra, dam, w sumie postawię sobie druida, czemu by nie? Dam sobie wiadomo, jeszcze, dałbym sobie jeszcze wiadomo, tego. Bo się zastanawiam, czy nam się w ogóle uda. Dobra, pyk. Kupujemy, kupujemy tego, Feniksa po prostu sobie kupimy. No i dobra, i używamy Feniksa po prostu. No i raczej nam się powinno udać teraz. Dobra, polepszam sobie te... Gdzie nie chciałem sprzedać, tylko chciałem ulepszyć. Co ja robię? Nie wiem. Chciałem sobie ulepszyć, wiadomo. No na kolejny tier będzie trzeba paragon stawiać, raczej mi się wydaje.
Mamy, super, gotowe. Sprzedać, dobra, i wyfarmimy się teraz nieźle. Postawię sobie piąty tier. Te piąte te tierki. Wyfarmimy się teraz nieźle, się wyfarmimy. I tak, na kolejny tier raczej będziemy stawiać już. Powoli będziemy stawiać, wiadomo, paragon, pod paragon będziemy iść. Nie zbierać pod paragon po prostu. Nie wiem, czy uzbieram na paragon, zobaczymy. Dobra. Trochę drogi jest ten paragon. No dobra, okej, zobaczymy, czy się uda. No i wiecie, jakby się nie udało, to trudno. Nie no, musimy mieć na kolejny tier paragon. No będzie za chwilę, w sumie za chwilę dozbieramy raczej, tak na spokojnie. Także no. Dobra, mamy. Bossa już mamy. No, dobra, jeszcze, wiem, jeszcze nie mam na paragon. Ale za chwilkę będę miał. Może ja bym sprzedał. To mógłbym sprzedać, ale dobra, na razie, dobra, na razie nie sprzedajemy.
Sprzedałbym chętnie, wiecie co sprzedam? Żeby mieć szybciej na paragon w sumie. No. Szybciej, dawaj, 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 dawaj. Mamy. Dobra, oj, nam się już powinno udać. Spokojnie. Dobra. No i ale szybciutko poszło, super. W ogóle nie wiem, czy dostawiać sobie jeszcze coś? Postawiłbym tutaj jeszcze do ninja małpki, ale nie wiem czy... Dobra, sprzedam sobie, znaczy nie sprzedam, tylko... Stawiajmy sobie dalej sobie pod zarabianie w sumie, czemu by nie? Nie wiem, czy tu zbieram na ninja małpkę, ale raczej chyba nie zbieram na paragon ninja małpki, mi się tak wydaje. Mam takie wrażenie. Ja raczej chyba nie udało zbierać, zobaczymy. Wątpię, żeby mi się udało dozbierać. Ale za to bym sobie dał jeszcze, wiadomo, da, da cały czas market, marketplace te dwa już wrócimy sobie. Niech sobie niech wrócą. Dobra.
Się będziemy, farmimy się w sumie, dobra. Um. Dobra, jestem ciekaw, czy nam się w ogóle, no... Ile w ogóle kosztuje Paragon do Ninja Mopki? No trochę kosztuje. <clears throat> Ale raczej nie wiem, chyba nie muszę mieć kolejnego Paragonu, mi się wydaje. Mam wrażenie, dobra. Ale zobaczymy, może nam się uda zbierać. Nie, nie będę miał. Nie będzie, no nie będzie, no nie będzie raczej to duży, du, du, duży poziom. Szczerze wam powiem, do Ninja Małpki raczej Paragon, no ale trudno. <clears throat> Bo przebić sobie nie wbijemy po prostu. Nie ma szans, żeby wbić przebicie tutaj. Ale nie, no raczej poziom powinien być wysoki, mi się wydaje. No mi się wydaje, że Paragon będzie wysoki, będzie miał poziom, także... Mamy dużo kasy, także będzie można sobie, w, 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 no wiecie, inwestować, no wiecie o co chodzi, nie? Będę powoli za chwilę sprzedawał sobie te łódki. Za chwilkę będziemy sprzedawać łódki, także spokojnie. Dobra. No i dobra, można, można sobie sprzedawać, wiadomo, pyk. Pyk. No i te łódki też. W ogóle wiem, jak można było po, po, powbijać przebicie po prostu. Stawić sobie y, upgrade'ik ten i dać, dać po prostu na górę. Ale już dobra, trudno. No i dobra, stawiam ja już Paragon i wydaję golda całego. Ciekawe, który będzie poziom. Eee, duży poziom, także super. Sobie zrobię jeszcze screena. Miniaturki. Dobra.
No i nam się udało, super. No i, ma, no i, no i dobra, no i dajemy, no i dajemy bossa i nam się powinno udać już, super. Cyk. No, no i nam się, no i nam się widzowie udało, także super. Jeżeli wam się podobał widzowie odcinek, zostawcie łapę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. Zobaczmy sobie, jakie są zasady na elitarnym. Jakie będą zasady na elitarnym, czekajcie. No, takie same, okej. To tutaj raczej byśmy zagrali Paragonem do, do tego. Chyba do jeszcze, do, nie wiem, do... Hmm. Jestem ciekawy, jak zagrać, dobra, także do zobaczenia, papa, cześć, papa.